Glamour połączony ze sportowym szykiem? To możliwe. Udowadniają to zawodniczki Polonii 1912 Leszno w najnowszym kalendarzu, który wydał salon Ciesiółka Auto Group. Sesja odbyła się w maju w salonie w scenerii samochodów i w serwisie wśród narzędzi w Ciesiółka Auto Group, a na atmosferę akcji nie można było narzekać. Kalendarz jest tym bardziej wyjątkowy, bo dochód z jego sprzedaży zostanie przekazany na cele charytatywne.
Pomysł wziął się w momencie, kiedy Ciesiółka Auto Group przystąpiło do Polonia Business Club i zostaliśmy wybrani jako miejsce prezentacji pierwszej damskiej drużyny piłki nożnej. Mnóstwo pracy, mnóstwo energii, ale też było mnóstwo zabawy przy tym. Rozpoczęliśmy przygotowania w kwietniu i ta sesja była podzielona na dwie części. Jedna odbyła się w strojach drużyny, że tak powiem, w butach i z piłkami na salonie, natomiast druga część dziewczyny zamieniły trampki na szpilki, stroje sportowe na piękne suknie wieczorowe. Dzięki TEB Edukacji były pięknie pomalowane, pięknie uczesane, dzięki Karolinie Kędziorze. Zdjęcia wykonywała Marlena Kurowska i sesja odbyła się na serwisie. Było troszeczkę zamieszania, natomiast myślę, że wspaniale spędziliśmy ten czas. Dziewczyny spisały się na medal swoim uśmiechem, swoją radością, gdzieś też fajnie się bawiły i dały dużo takiej fajnej, pozytywnej energii. Część kalendarzy już trafiła do naszych sponsorów, którzy też będą przekazywać je swoim klientom, natomiast taka edycja limitowana została u nas w firmie i można śledzić naszego Facebooka oraz stronę internetową i tam będą wszelkie informacje, jak taki kalendarz można zdobyć i jak można oczywiście wspomóc stowarzyszenie, bo to o to chodzi. Kalendarz powstał z inicjatywą taką, aby pomóc Stowarzyszeniu na Rzecz Dzieci i Młodzieży Specjalnej Troski imienia Janusza Korczaka we Włoszakowicach. To stowarzyszenie buduje specjalny ośrodek dla dzieci rehabilitacyjny i dlatego przez to chcemy wspomóc to stowarzyszenie.